Ja jeszcze tylko jeden poziom potrzebuję i będę budował dom. Pomyśl, gdzie byś chciał mieć dom, w którym miejscu.
A bardziej myślałeś o takim domie typowo na powierzchni, czy tak?
Co myślisz o wodzie?
Tak. Bo pod wodą raczej się nie da budować.
<laughs> Nie no, pod wodą to już trochę byłoby kicha. Nie, no powiem ci, że na wodzie jest spoko nawet.
Tylko że za dużo takiej pustej przestrzeni tu będzie wtedy.
Ale nie, no i tak by musieli jakąś stajnię wybudować, wiesz, jak takie tam budynki na pewno gospodarcze tu nam zajmą.
No, od Dodo. Żebyś był innej płci, to bym cię zostawił.
No dobra, dobra, coś wymyślę tu w takim razie coś na wodzie. Spoko, jest to pewien pomysł.
No.
No dobra, No to dobra, to wiesz co, to ja tak, zaplanuję tu dom i w tą stronę może, o.
W sumie.
I zacznę tu budować taki podeścik do domu.
I tak, dobra. Jest. Czy tu coś jeszcze trzeba?
Za nisko.
W sumie to można dać. Dobra, to za co się teraz bierzemy?
Znaczy myślę, że mógłbyś skończyć, Robek, ten, jak to się nazywa, mur.
Okej, dobra.
A ja tu w takim razie już powoli dom buduję.
Crafting.
Tak, wymyśliłem sobie taki podest tu, który będzie tak delikatnie nad wodą.
Dobra. Przecież ja nic na sobie prawie nie mam.
Panana.
Gdzie by to dać? W lodówce już miejsca nie ma. Także tu.
Tak, podest się buduje.
Zjedz mięso trochę.
Nie wiem, jak duży ten dom będziemy stawiać, wiesz?
No nie, myślę, że taki ile 6 na 6?
Wow, to duży. Ja myślałem o mniejszym.
Mniejszy?
Ja myślałem o takim 4 na 5.
4 na 4? O, no też może być.
Bo na 5 będzie fajnie, bo to, co teraz ten podest mam, to by był środek, nie?
No to będą drzwi. No, no. To by mogło być fajne. Okej.
Tak może idealnie w środek to nie idzie, jak chciałem pomiędzy skały. Ale będziemy improwizować.
No.
Łososie pięknie tu pływają, będziemy mieli fajne widoki. Dobra, to w takim razie mogę jeszcze ze dwa takie mogę zrobić.
Będzie można łowić rybę. Okej. To jeszcze ściana. O, kolejny level mam.
No, ja też jeszcze trochę i akurat będę mógł budować już kamienne
To jeszcze 23.
podstawy domu.
No, jeszcze jeden. O, Prokoptodon. Czymkolwiek jesteś, mam na ciebie siodło.
<laughs> No to też tak mam. Prawda jest taka, że możemy na tych fiomiach jeździć. Chociaż w sumie, powiem ci, taka fioma też potrafi trochę dźwignąć.
No, ale czy więcej niż parazaur z siodłem?
Nie, nie, no na pewno nie.
To nie lepiej złapać kolejnego parazaura?
No ale widziałeś gdzieś fajnego parazaura? <laughs> O! Z oddali widzę, że chyba się pachy leje z Dilosem. No to po Dilosie. Dobra. To jeszcze dalej w głąb? Jak myślicie? Czy już dom budować? I z piwniczką go robię, nie?
No, można, można.
W warsztat sobie w piwniczce magazyn zrobimy. No jeszcze, powiem ci.
Tak, żeby żadna skała nie zawadzała, nie? To w sumie wystarczy.
Nie no właśnie chciałbym tak, żeby ten dom szedł, jakby dojechał do tych skał, wiesz?
To jest...
Taką mam koncepcję.
No.
I wtedy pomiędzy skałami byśmy sobie zrobili tam taki, że tak powiem, ogródek piwny <laughs> do siedzenia. Dobra, jeszcze. Jeszcze przedłużymy to trochę.
No, to jak z tego, no dobra, to jak jeszcze jedno dołożysz i zrobisz to na 4 długości, to idealnie przy skale skończysz mniej więcej.
No właśnie, mówisz jedno?
No, jak jedno dołożysz, czekaj, tylko wejdę.
Mhm.
Bo skaczesz na 4 te 3,5 kratki. Mniej więcej na sprincie. Także jak sobie pobiegnę i tak skoczę,
No to nie.
to tutaj na 4.
Jeszcze jeden chyba, wiesz? No dobra, najwyżej wycofam potem ten jeden.
No, jeszcze.
To jeszcze jeden. Jeszcze jeden posadzimy.
No. A fajnie by było, jakbyś tak. O, dobra, idealnie.
Dobra, i teraz pytanie, czy sięga... No, sięgnął. Spoko. A my sobie tak...
O, dobra, mur trzeba skończyć.
No, mur, rób mur.
Bo przyszedł.
On tu...
Czy on się przeciśnie przez 3, przez 2?
Przez 3 już nie powinien. Przez 2 przechodzi na pewno.
Nie powinien.
Przez 3 nie powinien.
Okej. Czyli tak, żeby wszędzie mniej więcej było 3.
Tak.
Dobra.
To o to chodzi, żeby nam tu nie właziły. No a kiedyś jak będziemy umieli robudować lepsze, to sobie postawimy już taki prawdziwy, nie?
No.
No. Będziesz potrzebował zaraz tu, nie? Bo możesz... W sumie możesz iść, umiesz stawiać na tych mur na supportach?
No tak.
No. No to idź górą jakby, nie? Buduj dalej.
Czy to są supporty? Wood Fence, ta. Wood Fence Foundation.
No, tak żeby połączone i ciśnij tam górą, nie?
Dobra, czekaj, wezmę parę na próbę, żeby zobaczyć, czy umiem na pewno. Dobra, raczej powinno dać radę.
O, głodny jestem.
Tylko to się jakby...
To musi ci się zesnapować właśnie. Połączyć.
W tym jest właśnie największy <laughs> problem.
No, klawiszem Q zmieniasz snapa. Nie musisz się ruszać, tylko naciskaj Q, aż ci się ustawi tak jak chcesz.
Okej.
Architektura trudną sztuką jest, jak już wspomniałem.
Tylko, o dobra. A to może iść tak pod górkę normalnie, czy coś?
No możesz skos 45 stopni zrobić, jak potrzebujesz.
W sensie nie o to mi chodzi. Chodź na chwilę zobaczyć. Bo jest jeden wyżej od drugiego jakby o trochę.
Idę. O, muszę zobaczyć, o czym ty talkingujesz. Ale to nie te supporty.
Nie te?
Nie, nie te supporty.
Takie.
Ściągnij go, pokażę ci. Widzowie też będą mieli teraz mały poradnik. Wood Fence Support. Nie foundation, tylko support.
No.
Robek.
A, dobra, żeby to tak normalnie w ziemię mogło wchodzić. Okej, dobra.
Tak, i takie słupki stawiasz, tylko one muszą być jakby połączone z tym, co...
Już rozumiem. Okej, dobra.
A tu... Dobra, trzeba najpierw do góry jeden dać. I teraz jeszcze jeden. Najpierw sobie te supporty porób, a potem ściany na to pozakładaj, nie? O.
Okej.
O. A przy okazji widzimy Pachiego w słońcu.
Dobra, to działa tak, że... No.
Tada!
O, jest większy od ciebie.
On jest fajny. Znaczy ładny kolorystycznie.
No.
No i najpierw sobie możesz te porobić. Tu oczywiście będziesz musiał skręcić, żeby nie zjechać w dół, nie?
No. A dobra, czyli to wystarczy, że jedno piętro tego postawię, już potem nie trzeba.
No. Tak, tak. I potem ściany do góry idą, nie?
Dobra.
Tylko jak teren ci idzie, to czasem będziesz musiał jeden na drugi postawić, żeby, wiesz, jak górka idzie do góry, że tak powiem, nie?
No, wiem.
A ja wracam do budowy domu. I udało mi się wybudować trochę kamiennych sufitów. No i potrzebuję słupki.
O! Chcesz mi pomóc?
A co ci się dzieje? Ja jestem przeciążony, więc szybko nie dobiegnę do ciebie.
A. Dobra, to możesz tu przyjść z mięsem, jak chcesz, bo uspałem dwa raptory.
Co?
Halo?
Halo, halo, no halo, halo. Czekaj, czekaj, no muszę mięso skołować. Skąd ja mam wziąć mięso?
Dobra, mam mięso trochę.
Ja mam trzy sztuki mam tylko.
Ale i tak...
I 19 z ogniska ukradłem, no biegnę.
Aha.
Gdzie jesteś? Do góry?
Tutaj wszedłem na ścieżkę. Czekaj, już idę do ciebie. Za żółwiami, widzę cię.
Dobra.
No, biegnij prosto, prosto, prosto. A zaatakowały tego parazaura, którego chciałem ściągnąć. Niby drugi level mają, ale... Ej, dobra, mięsa starczy. Teraz pytanie, czy narkotyków starczy.
W sumie dam mu 12.
O. Leży drugi poziom.
Tobie. No ale zawsze lepiej, żeby były nasze, niż żeby nie.
No, wystarczy zdecydowanie. To po co ja tu przyszedłem?
No, nie wiem tego.
No.
Żeby zobaczyć.
<laughs> No, dzięki. <laughs>
Chciałem ci pokazać.
Przebiegłem się ze ścianami pod pachą do góry.
<laughs>
Tak.
O nie. O, no chodź tu, pomóż mi.
Zrobiłem jednak 5 na 5, <laughs> jak się okazało.
Nie.
Co?
Raptor mnie zabił.
O, Robek, a mówiłem, że tam jest niebezpiecznie, nie?
O. Dobra, idę tam szybko.
No, ja też idę teraz w takim razie. Łuk do ręki. Meduza, gdzie jesteś?
Łuk, łukiem szedł. Ja jestem w bazie.
Chodź, Meduza.
Ty, bo mi coś tam...
No i raptor zabił parazaura ci.
Te. Proszę, niech mnie nie zabije, tylko ty. Gdzie oni są? Chodź tu, chodź tu. Bigo, bigo.
A co ty miałeś tamte?
Dobra. Zabiły go.
Czyli znowu nadaremno przybiegłem. Aha!
Nie no, nie nadaremno. Jakby... A, nie no, możesz tu przyjść, tak szczerze mówiąc. Z parazaurem.
No to z tym nowym przyjdę, bo mam go ze sobą już.
Jakby ci chciało. Bo tu jest trochę drzewa. No to już wiesz, dla kogo oswoiłeś tego parazaura.
Jak to dla kogo? <laughs> Halo! <laughs> Halo!
Nie no, zaraz sobie znajdę.
Straciłeś parazaura.
No.
Dobra, jedziemy przez most.
Zajebiście.
O, Diego ma awans. Damy mu do życia, żeby miał 500 życia.
Nawet dwa.
I raz do unosu będzie miał 700 prawie.
Dobra, teraz pytanie na... Dobra.
Dobra, zabieram sobie ze sobą moją meduzę i jadę w kierunku mostu.
Ale to w sumie wezmę te raptory.
A wiesz, że twój Dilos tu siedzi na skale?
Niech siedzi.
<laughs>
Już mi potrzebny nie jest. No, z drugiej strony to ładnie wygląda.
No dobrze, jedziemy sobie i sprawdzamy sobie, co tu jest. Triceratops poziom 6, dziękuję.
To czekaj.
Lejesz go.
Ta. Dobra. Twoja meduza też chyba. Dobra, czy wy nie straciliście zbyt dużo życia?
No tak, tak, no.
Dobra. To zabijam wszystko po kolei.
Tak, jedziemy dalej. Kolejny Dodo. Kolejne Triculiny. 29 poziom. O proszę!
To czekaj, to tylko na pasywnych dam. Chcesz oswajać tak?
Nie, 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 nie oswoisz go, nie dasz rady. Natomiast po drugiej stronie rzeki
A.
jest wielkie bydle.
Dobrze, że mamy mur, który umie rozwalić.
<laughs> Dlatego... No niedobrze.
Pomijałbym go.
No tak, tak, no zdecydowanie nie chcę iść do niego przecież. Z banda Dodosów. Kolejny Triceratops. A gdzie jest ten fajny Triceratops? Ty go zabiłeś?
Nie, tam jest na początku. A ten, który ma level?
No ale nie zabija go, bo jeszcze tamten się ocknie. 10. 100 tysięcy Dodosów tu jest.
Dobra, to na razie zostawię.
O, Trolobita widzę. Nice. Tego to trzeba. I piękna, pięknie. Chitynka, i perełki, i olej, i czarna perła! Robek! Czarną perłę mam.
Nie wiem, do czego ci się teraz przyda, ale okej.
Nie mam pojęcia w ogóle, do czego się przydać może, ale mam czarną perłę.
A.
I trzeba zwracać, tylko muszę znaleźć teraz podejście.
Gdzie jest moja meduza? No i widzisz? No halo.
Czemu? Oh.
Tam są same twoje. To gdzie jest moja meduza? No nie wierzę. Zgubiłem moją meduzę. Meduza! Halo! Gdzie ty jesteś?
No to chyba naokoło idę.
No to ja chyba też, bo muszę szukać meduzy. Nie ma tam gdzieś koło ciebie mojej meduzy? O, coś jest tam daleko. To widzę już moja meduza. Znalazłem ją.
A.
Biegnie. Ty się kąpałaś? Co ty robiłaś?
Dobra.
Czy ty się bijesz z piraniami?
Może lepiej będzie.
Ty znowu biegniesz do wody? Czy pogięło cię? Robek, to przez ciebie, ona się będzie biła z piraniami.
Przeze mnie?
No tak, żeś szukał piranie.
Ja piranii nie szukałem.
No meduza, no zeżrą cię.
Dobra.
Chociaż ona je dusi. <laughs> Hehe, dwie udusiła. A jeszcze jest jedna. Nie! Moja meduza zginęła. A ja nie mam włóczni. Muszę zrobić włócznię i wykończyć tę meduzę.
Gdzie one są? Tam?
Tak. Nie mam włókna, no co za lipa.
Nie. Tu.
No tu są właśnie.
A tu jest. Czemu? A, bo jesteście na pasji.
Czy moja meduza została zjedzona? Tak. Został po niej tylko sprzęt.
Dobra, bij tego. Zjedzona. Czemu wy ryby to nie chcecie?
No to nie mam meduzy.
Nie, dobra, bo wy się tu zablokujecie na tych skałkach na pewno.
Nie, no bez przesady.
Moje dinozaury zazwyczaj nie są zbyt mądre.
<laughs> A mają to po właścicielu, czy jak? <laughs> Jeden wciąż siedzi na skale, więc jakby...
Dobra, wezmę go.
On po prostu lubi patrzeć na skały.
Nie wiem, masz trzy te dilosy, każdy w innym miejscu.
Z wolnego wybiegu.
No. <laughs>